Dobry wieczór Państwu jeszcze raz. Krótko mówiąc, katastrofalny początek meczu, katastrofalny mecz. W ogóle nie weszliśmy w mecz i to powiem krótko. Od paru dni wszyscy, że tak powiem, lansowali teorię, jakoby to już jest po finałach, jakoby jest 4-0, chyba bardzo skutecznie, bo ja powiem to, co powiedziałem też w szatni. Medale nam dzisiaj przeszkadzały i to od samego początku. Ciążyły nam bardzo mocno przez całe spotkanie i to było bardzo widoczne. Komplet 8 asyst, ja nie pamiętam, kiedy mieliśmy 8 asyst. Przegrane zbiórki, praktycznie każda piłka na podłodze nie była nasza, tylko była Trefla. Kto dzisiaj chciał wygrać ten mecz, było widać od samego początku i tyle.
Dzień dobry. Tak jak trener powiedział, przegraliśmy ten mecz, można powiedzieć, nie nawet na początku, tylko przed meczem przegraliśmy go mentalnie.
Dziękuję bardzo.
Pierwsza piątka wyszła bardzo słaba i to, co zawsze było naszą siłą, że rezerwowi wychodzili, uzupełniali, nadrabiali czasami braki. Dzisiaj też zagraliśmy fatalnie. Ta statystyka 8 asyst mówi bardzo dużo. Graliśmy dużo indywidualnie, dużo 1 na 1. Tak jakby zapomnieliśmy o naszej podstawowej grze. Naszą podstawową grą jest naprawdę gra zespołowa, bo mieliśmy ponad 20 asyst czasami. A na wyjeździe niestety w playoffach, a tym bardziej w finałach nie da rady wygrać meczu. Przegraliśmy też tablicę, tak więc no wynik minus 30 czy tam 26, nie ma różnicy, to pokazuje, że właściwie w każdym elemencie byliśmy słabsi. Wydaje mi się, że nie ma tutaj dużo co analizować, jeżeli chodzi o naszą drużynę. My dokładnie wiemy, co źle zrobiliśmy i w następnym meczu to się już na pewno nie zdarzy.
Dzisiaj od początku graliśmy bardzo dobrze po obydwu stronach parkietu. Przez całe 40 minut wszyscy zawodnicy, którzy wchodzili, pomogli coś zespołowi, czy to w ataku, czy w obronie. Było to bardzo ważne dla nas zwycięstwo, bo wszyscy wiemy, w jakiej sytuacji się znaleźliśmy. Przegrywając 2-0 i nie wygrywając jeszcze z Asseco nic nie znaczy. Musimy zachować skupienie. Wiemy, że Prokom to bardzo dobra drużyna, mają bardzo szeroką rotację, mają dobrych trenerów i musimy zagrać tak samo w następnym meczu.
Dziękuję, panie trenerze. I Marcin.
Trenerem jesteśmy tutaj od początku i udało nam się dzisiaj ten Prokom pokonać. Może i pozbyć tego kompleksu, który mieliśmy. No, zbiórki pokazują to, i zbiórki w ataku pokazują to, że bardzo walczyliśmy i zbiórkę wygraliśmy i tak naprawdę cały mecz. Tak jak trener powiedział wcześniej, poza tym może początkiem kontrolowaliśmy całe spotkanie i to cieszy. Ale jest 2-1 dopiero i dalej mamy rękawice w górze i będziemy walczyć do końca. Dziękuję.